Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Zaczynamy Królowa Sosu powtórka, ale czasem ta powtórka to jest taka, że właśnie o, znowu już wiemy, jak gotować. Wróżbita mówi nam, że są bardzo szczęśliwe dusze dzisiaj, a pogoda na jutro, moi drodzy, to czysto i słoneczne. No i w ten sposób w dziesięć sekund obskoczyliśmy cały telewizor. <laughs> Okej, co my tu mamy? Sztabka miedzi się zrobiła. Dobra. Idziesz wąt. Yy, to chyba... Czemu to ja mam tutaj? No tak to jest, jak się nie pograło w Stardew, kurczę, przez chwilkę. Ale ogólnie mamy list. Pomyślałem, że wyślę ci ten przepis, który tylko się u mnie kurzył. Spróbuję go nie spalić. Spróbuj go nie spalić. <laughs> Sorry, George. Smażony węgorz. O kurczę, zanim my tu węgorza weźmiemy jakiegoś. Mamy fasolki. Mamy fasolki i chyba nic poza tym. No i moja ulubiona czynność, moi drodzy, na początku gry. No i dobra, podlane akurat, o kurczę, akurat. I wiecie co, pisaliście mi też w komentarzach, żebym... Taniec kwiatów, właśnie, zaczyna się taniec kwiatów dzisiaj. Dlatego nimi nie buduję. Żebym zasadziła to antyczne nasiono, ponieważ fakt, ono rośnie dwadzieścia osiem dni. Ja je zasadzę tutaj, bo tu jakiegoś ziemniaka znalazłam. dwadzieścia osiem dni i później cały czas chyba kwitnie, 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 aż do zimy, kiedy po prostu umrze. Więc sobie po prostu je zasadzimy, żeby sobie rosło. A możemy sprzedać to właśnie jakiegoś ziemniaka. Znalazłam bullhead i karp. Czy ja przypadkiem nie potrzebowałam tego gdzieś, dlatego sobie to zostawiłam? Pozwólcie, że to przeklikam. Tu wszystko mam. E, sum sam, samogłów, ale dlaczego? Aha, bo ja mam... Dobra. Yy, ta, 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 bla, bla. O, karp. Aha, właśnie, bo ja to potrzebowałam. Dobra, dlatego sobie zostawiłam. Ale karp aż dwa? Po co mi dwa karpie? <laughs> Dobra. Dzisiaj i tak idziemy sobie potańczyć. I z tego, co oni nam mówili, to na południe, tam gdzieś na lewo. Przejdziemy sobie może lewą stroną, bo coś tam może znajdziemy. Nie pamiętam, do której godziny to trwało. No szkoda też marnować trochę czas i tak... Nie, a czy... A ja mogę to ścinać teraz na ten hardwood, no tak. To wiecie co z racji... A czemu mam taką energię? Aha, no bo podlałam. <laughs> No tak, jak się trzeba konewką od rana podlać, kurczę, pół farmy, to nie ma się co dziwić, że się nie ma energii. Zetniemy trochę, bo ten jednak to twarde drewno to jest później problem. Ono jest potrzebne, a jego wcale tak dużo nie ma.
Trzeba przychodzić i farmić. Na taniec będziemy mieli tylko trochę energii. Myślę, że wystarczy, żeby zatańczyć. Chociaż i tak wątpię, żebyśmy zatańczyli w tym roku. No bo nikt nas nie lubi chyba na tyle, żeby z nami <laughs> zatańczyć. Jedyny, jedyna nadzieja to Shane, z tego co pamiętam, który w miarę tutaj urodziny miał i, i nas polubił. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może stwierdzi, słuchaj, no lubię cię, ale nie na tyle, <laughs> żeby z tobą zatańczyć. O, to nas dziwnie przeniosło. To chyba, żebyśmy się nie zgubili, dlatego gra nas pokierowała sama. I w naszej czapce, którą wygraliśmy, mamy kolejny sklep. I co my mamy tutaj? Beczka kwiatów za tysiąc. Żonkiel, mlecz, rzadki strach. Za dwa i pół tysiąca. Myślę, że chyba nie będę się bawiła w takie rzeczy. Chociaż kurczę, no. <laughs> Zbierz je wszystkie. Pięć z ośmiu. Piąty z ośmiu? Dwa i pół tysiąca. No dobra. <laughs> Niech będzie. Jak już mam stracić, to mam stracić. Chciałabym, żeby Pierre spędził ten dzień z rodziną. A gdzie jest Pierre? A, on tam biedny sprzedaje. Ach, to powietrze tak słodko pachnie przez te kwiaty. Te wiosenne tańce mogą sięgać nawet do antycznych rytuałów płodności, o Boże. Cześć dzieci! Kiedyś to ja zostanę królową kwiatów, okej. A co by było, jak podejdziemy na przykład do ciebie, Abi? Nienawidzę tańczyć przed wszystkimi, to takie krępujące. Mama mnie do tego zmusiła. Zapytaj Abi o wspólny taniec. Pochlebiasz mi, ale muszę ci odmówić, wybacz. O, Seba? E... Nie, tańczę z kimś innym. To pewnie z Abi tańczysz. Sam! Wiesz co? Przyznaję, bardzo lubię kwiaty. A zatańczysz ze mną? Hmm, no nie wiem, może następnym razem. Patrzcie, jaki wieśniok, no. To jedyna nasza nadzieja. Hmm, wspaniały sos. Ach, to zielone jest ostrze? Chyba ostre miało być. Yy, zatańczysz z nami? Nie. I tyle? Ale przecież ty nas lubisz. Na trzy serduszka. No to co, George ma z nami zatańczyć? Pam. Nikt z nami nie zatańczy. A gdzie George jest w ogóle? O tam. <laughs> George, zatańczysz z nami. Kwiaty? Ledwo je widzę. Za jasno tu. Cześć, babciu. Pracowałam nad tymi ozdobami przez tydzień. Podobają ci się? Bardzo. Bardzo mi się babci podobają. Dobra, gdzie jest Louis? Idziemy zacząć ten taniec. Gdzie on się schował?
A tam! <laughs> A ty też pewnie nie będziesz ze mną tańczył, co? Ja tylko podziwiam widoki, hehe. No, pewnie blondynę podziwiasz. A zatańczysz ze mną? Nie. Spytam kogoś innego. Powodzenia. No, wszyscy już tutaj pozajmowani. A więc powinniśmy zacząć? No zacznijmy. Niestety nikt nie chce ze mną zatańczyć w tym roku. Nikt mnie na tyle nie lubi, żeby ze mną zatańczyć. Ale nie wiem, czy w ogóle da radę zatańczyć z kimś pierwszego roku. Może. Ale patrzcie, jakie pary w ogóle. Shane tańczy z Emily, doktorek z yy, Maru, Elliot z Lią. Fajnie było, pora wracać. O, fajnie było, ale się skończyło. Postawię cię tutaj. Stój sobie. Cześć, psinko. No, my możemy iść spać w sumie. Oj, co to było? Poziom piąty rolnictwo. I teraz wybieramy, czy jesteśmy rolnikiem, czy rancherem. Zbiory warte dziesięć procent więcej. Oj, zbieractwo. Czy jesteśmy leśniczym, czy zbieraczem? Drewno warte pięćdziesiąt procent więcej, ale ja drewno niezbyt sprzedaję, więc zbieracz. A może powinnam właśnie, może to są dobre hajsy. <laughs> No dobra. dwudziesty piąty dzień. Muszę zobaczyć, kto ma urodziny. Tu w ogóle mamy hodowla zwierząt. O! Widocznie kurnik nam się wy-, wybudował. Pogoda na jutro. Czysto i słonecznie. Wróżba. Bardzo szczęśliwe. I mieszkanie na wsi. Drzewa owocowe rosną przez cały sezon, więc planujcie na zaś. Gdy wokół drzewa, e, gdy wokół drzewa nie jest pusto, aha, zatrzymie to jego rośnięcie. Gdy wasze owocowe drzewa urosną, będą produkować przepyszne owoce każdego dnia w danym sezonie. Lepiej zacząć oszczędzać. No, przydałoby się w sumie zasadzić drzewa jak najszybciej. Truskawy! Nie, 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 nie jest truskawki. O, i mamy te różne takie fajne, dzikie zbiory. I parsnipy. O, będzie mniej podlewania. I truskawy.
Mówiliście, że te brązowe to właśnie uschnięte. A zobaczcie, tutaj było tyle tego brązowego i jednak wyrosły z tego rzeczy. To chyba nie jest uschnięte, tylko to są właśnie te dzikie nasiona. A, dobra. Przeczytajmy sobie, co my tu mamy. Mam nowe rzeczy do sprzedania. Luksusowa wędka i przynęta, którą możesz do niej e, zahaczyć. Używaj przynęty, żeby ryby szybciej brały. Mam nadzieję, że e, widzimy się wkrótce. Willy. Willy ma dla nas jakieś rzeczy. Ja mam siedem truskawek aż zachowanych, więc chyba nie ma co ich chomikować. Jakbym zostawiła sobie por zwykły, wszystko bez gwiazdek, to bym zostawiła, to w sumie tyle. Po co ja to zostawiłam srebrne, to ja nie wiem. Do sprzedania. To mogę sprzedać, czyli w sumie to o tak. Czy ja mam jakieś parsnipy, coś tam będzie mi podobno do jakiejś misji potrzebne. Mam aż siedem w ogóle. <laughs> Jaki chomik ze mnie. Truskawki też mam, więc wszystko idzie do sprzedania. Okej. No i tu patrzcie, mamy jeszcze nasiona w ogóle. Więc chyba będzie jednak po-, tyle podlewania, co było wcześniej. Dobra, to, ale o nie, mamy dwudziesty piąty dzień, to to chyba tylko trzy dni. A czy to w trzy dni mi urośnie? To się zaraz okaże. No i dobra, wszystko podlane. Raz, dwa, trzy, cztery. Mogłabym zrobić dwie paczki znowu nasion, albo, bo to już jest koniec praktycznie tej pory roku, dać, zostawić te pory jako prezent, a weźmiemy sobie jeden nawet, a to chyba sprzedać. A co? I moi drodzy, lecimy zobaczyć, kto ma urodziny. O, patrzcie, tu kolejne pieniądze. Mamy szansę chyba, że więcej się tego, o, zbierze, z racji, że jesteśmy zbieraczem. To chyba zbiorów dzikich też się tyczy, ale nie będę mówić na sto procent, bo nie jestem pewna. Wiem co, pierwszego poprzedniego dnia pamiętam, widziałam robaczki, jak podlewałam i miałam, jak skończę podlewać, do nich ich zapomniałam. <laughs> Nie szkodzi. Może, albo dobra, może najpierw zobaczmy, kto ma urodziny w razie, gdy ktoś ma dzisiaj. Nie ma nic. Czekaj, tu jest kalendarz. Nie, jutro ma Pierre. Okej, jutro ma Pierre, a pojutrze ma Emily w ogóle dwa dni pod rząd. E, dziadek. Cześć dziadku, jesteśmy tutaj z prezentem, jak zwykle. Moja ulubiona rzecz, dziękuję. Nie mogę teraz rozmawiać. Okej, widzę, że rozmawiasz, czy ten, oglądasz. To nie będę ci przeszkadzała. Czy babcia lubi żonkila? O mój, to wygląda wspaniale, to miłe z twojej strony. No, babcia lubi żonkila, to niech będzie. Upiekę dzisiaj ciasteczka, lubię je piec w kształcie kwiatów na wiosnę. Może kiedyś zdradzę ci przepis, tak, tak, już kiedyś mówiłaś, że jak będę na tyle dobrą wnusią. <laughs> Powietrze zaczyna się ocieplać, czuję się napompowany. Okej. <laughs> Okay. No dobra, to w takim razie idziemy... Idziemy do góry. W ogóle tyle <laughs> dostałam propozycji, jeżeli chodzi o naszych przyszłych mężów, że tak powiem. Kogo by tutaj, kurczę, wziąć? Ech, to i to. Że teraz w sumie sama nie wiem, ale wiecie co, naprawdę chciałabym zobaczyć historię Eliota, bo jej za bardzo nie pamiętam. Chyba, nie wiem, czy próbowałam. Resztę tak ogólnie kojarzę, co, co tam ciekawego mają. Tylko Eliot za bardzo nie kojarzę, jak to się tam z nim kończy. Jestem ciekawa, bo do niego wcale tak łatwo nie jest dotrzeć, bo on ma rzeczy, które kocha, takie bardzo trudne do zdobycia na początku, dlatego będziemy się starać o jego serce bardzo długo. <laughs> Niestety. Chodźmy zobaczyć, co ta jeszcze nasza o, koleżanka może nam tutaj zbudować ogólnie. Eee, wybuduj budynek rolny. Teraz tak, klatka. A właśnie, bo my mamy już, to musimy teraz kury kupić. Stodoła ogólnie potrzebuje sześć tysięcy złota, dobra. Poczekaj, bo my potrzebujemy kury, a kury można kupić u Marni. Eee, wiesz co, może ja ci to dam? To dobry prezent, dziękuję. Hmm, chcesz czegoś ode mnie? Nie, tylko chciałam ci dać prezent. Będę teraz rozdawać prezenty, bo już... O, widzicie, dwa się udało i to jeszcze ze złotą gwiazdką. A mówiliście, żebym poszła się ten na, na <laughs> stacja kolejowa odprężyć. Niestety nie mamy tam jeszcze dostępu. Patrzcie, co tu jest. Uuu, samorodek miedzi. Smrodek miedzi. Niestety jest ona dostępna chyba dopiero właśnie tak jak mm, ktoś odpisał latem. Też sama dokładnie nie pamiętam, ale strzelam, że właśnie tak jest. Niestety lato zbliża się wielkimi krokami. Cześć, psinka. Masz trochę wody. Ja idę zobaczyć, czy nam coś tutaj wyro... Patrzcie, znowu drewno jest? Może co dwa dni tutaj się respi. Jak tak, to mamy po prostu ło. To może ja powinnam naprawdę zmienić profesję, kurczę, na leśniczego i sprzedawać te twarde drewno. Ciekawe jestem, ile ono jest warte. Aż dzisiaj dziesięć sztuk może sprzedam. Tak po prostu z ciekawości, żeby zobaczyć, ile kosztuje. Takie sprzedam, ale pięćdziesiąt procent więcej jakby kosztowało, to dużo. No niczym innym nas, nas tutaj natura nie obdarza za bardzo. Tylko te pnie wyrastają, <laughs> to też trochę dziwne, nie? Że takie pnie. Już prędzej bym powiedziała, że to, nie wiem, jakieś gałęzie się tutaj z drzew walą, ale taki pień? Przecież tu żadnych drzew nie ma, to skąd taki pień?
Nie wiem, czy te złote pory zostawić dla George'a, czy je ściąć. A, wiecie co, przecież my tutaj mamy te. O, a to jeszcze nie ten? Hmm. A gdzie jest trzecie? Aha, tu. Wydawało mi się, że... To tak długo. Czemu to nie pobiera soków z tego? Może dlatego, że za daleko za ekranem jakoś? Nie wiem. W ogóle będziemy potrzebować trochę drewna, więc można je pościnać, dopóki mamy trochę energii. <laughs> Ale nie za wiele. Dawaj. Czy ja mogę to... Nie, musiałabym to zabrać. Ile mamy energii? siedem. Czekaj, co mamy za drzewo obok siebie, gdzieś bliżej? Bo ja posadziłam te drzewa, ale też nie wiem, czy one urosną. Tak niezbyt. Znaczy, no rosną, te trochę nie chcą, ale... Patrzcie, i nasz kurnik w ogóle. O, kurniczek. Teraz, a, bo ja jeszcze muszę silos zbudować przecież. No dobra, to w następnym odcinku. Czy ja mogę jeszcze jakieś sztabki, czy mam węgiel? Mam jedną sztukę węgla tylko. E, tutaj. A dziesięć sztuk sprzedaję. Mamy w sumie na ulepszenie kolejnego narzędzia, więc, więc jest okej. Ehm, dobra. To idzie tu. No dobra, zostawię te pory i to idzie tu. Zostawię te pory dla dziadka, no. Już nie będę taka zachłanna na pieniądze. Karp. Kurczę, wydawało mi się, że ten karp był do czegoś potrzebny jeszcze w jakiejś właśnie innej... A nie, to kleń był w jakimś dziwnym miejscu. Karp chyba nie. Ej, to karpia możemy sprzedać w takim razie. Karp. Yy, czy ja trzymam to tutaj? Też nie. Tutaj. A nie. Dobra, niech tutaj będzie. Mamy bardzo mało drewna, trzeba będzie je narąbać. No ale dobra, myślę, że nie mamy zbytnio co robić. Jest godzina siedemnasta, zrobiłam to, co miałam zrobić. Możemy iść spać, bo jestem też ciekawa, ile dostaniemy pieniążków za to drewno. Tutaj mieliśmy tak, truskawki, dobra. Tutaj patrzcie, tysiąc osiemset aż za te dzikie chrzany i to wszystko, no, sporo kasy. sto pięćdziesiąt za dziesięć sztuk. Czy ja wiem? Ogólnie nasion żadnych nie kupuję, bo już i tak nie zdążę nic wyrosnąć. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. My się widzimy w następnym. <laughs> Bye!